Wszyscy przyzwyczailiśmy się do dużych porcji, ponieważ uwielbiamy jeść. Niestety nie zawsze jest to możliwe. W nowym wideo multido podpowiadamy, co robić w takiej sytuacji. Ten tort wygląda wspaniale. Moja porcja z pewnością nie może się z nim równać. Pozwólcie, że ja zacznę. Chodź tutaj, wisienko. Ciasteczko rozpływa się w ustach. A to będzie na deser. Ostrożnie, Suzy. Przepraszam, trochę mnie poniosło. Wow, co za strzał! Widzę gwiazdy. Czy wszystko w porządku, Kate? Teraz tak. I czas coś przekąsić. Brakuje tylko filiżanki aromatycznej kawy z cukrem. Nie potrzebuję łyżki, nasypię wszystko naraz. Wow, chyba naprawdę masz ochotę na słodycze. Jakoś mi mało. Wydaje mi się, że mimo wszystko brakuje tu słodkości. Mam nadzieję, że ciasto to naprawi. Jeju, jakie to brutalne. Ale jakie pyszne. Tego potrzebowałam. Co za słodycz. Kate, jesz jak prosie. I co z tego, ale za to z ogromną przyjemnością. W końcu nadeszła moja kolej. Muszę wziąć łyżkę. Ta będzie w sam raz. No co za pyszności! Ej, odsuńcie się od mojego tortu! Jest tylko mój! No to przygotuj się. Czeka cię przykra niespodzianka. Podpalamy i się chowamy. Kate, ja z tobą. Pomocy! Tortu już nie ma. To największa strata w moim życiu. Jakie piękne makaroniki. Nigdy nie rozumiałam, dlaczego one są takie małe. Nie zawsze. Mój jest wyjątkowo duży. Zaraz sprawię, że moje ciastko będzie większe ode mnie.
Gdzie ona się podziała? Chodź tu, mój piękny makaroniku. No nieźle, to świetny pomysł. Posiedź sobie tam. Dlaczego to zrobiłyście? Tam było tak ciemno. Dobra, zjem to ciastko. Mam nadzieję, że będzie pyszne. Szkoda, że tak szybko się skończyło. A ja dopiero zaczynam. Ale pyszne. Kontynuuję. Operacja przechwytywanie. Emma, to nie fair. W walce o smakołyki wszystkie chwyty są dozwolone. Mam już dość waszych kłótni. Czas na mojego giganta. Próbuję. Jaki pyszny krem. No rewelacja. Suzy naprawdę się rozsmakowała. To jakieś szaleństwo. Co za metamorfoza.
Mm.
Dlaczego tak dziwnie na mnie patrzycie? O nie, zmieniłam się! Zachwycające.
1, 2, 3.
4 poziomy, świetnie. A ja mam tylko 3 i w dodatku bardzo małe. O, tu są jakieś przyciski. Wow, jak dużo czekolady. Żeby tylko na mnie się nie wylało. Ups, najgorsze już się stało. Tak, to nie było zbyt przyjemne. Teraz już nic nie można zmienić. Postaram się wyciągnąć z tego jakieś plusy. Widzę, że masz pozytywne podejście do życia. Suzy, przestań! Przepraszam, musiałam się ogarnąć. Emma, teraz twoja kolej. O, to jest jakieś gorzkie. Spróbuję dodać truskawki. To już nam niepotrzebne. Patrzcie uważnie, bo za chwilę stanie się coś magicznego. To niesamowite! Fontanna truskawkowa jest o wiele słodsza od czekoladowej.
Emma, teraz masz wąsy. No to czas je zjeść. Przez was zgłodniałam. Czas zaspokoić głód truskawkami w czekoladzie. Kurczę, jakoś nudno się tutaj zrobiło. Dodajmy trochę tabasco do fontanny, Kate. Gotowe. Pozostaje tylko czekać. Ojej, co to jest? Fontanna płonie! Chyba trochę przesadziłam. No i proszę, moja uczta dobiegła końca. Co za ohyda. Przepraszam, nie sądziłyśmy, że tak to wyjdzie. Czosnek, to okropne. Przyprawia mnie o dreszcze. A mnie doprowadza do szału. Proponuję, żeby zaczęła Kate.
Okay.
Dobra, skoro chcecie. Gorzki i ostry jednocześnie. Biedactwo. Jakie to obrzydliwe. Teraz pachniesz jak wielka główka czosnku. Tak? To mam dla was niespodziankę. Ciekawe, o czym ona mówi? Proszę, to dla was. Zaraz się dowiecie, co to jest prawdziwy smród. Duszę się!
Okay.
Ale teraz jestem gotowa, żeby spróbować czosnku. Co za desperacja. No kiedy wreszcie skończy się ten czosnek? Trzymaj się, Emma. Udało się, teraz muszę pilnie umyć zęby. Dajcie mi szybko szczoteczkę. Wow, jaka ogromna. No i gotowe. Emma, zamknij buzię, bo zaraz oślepniemy. Chociaż wolałabym tego nie widzieć.
Oh no!
Kto tam jest? Wydaje mi się, że kogoś widziałam. To wampir! Nie możesz mnie ugryźć. Jestem przesiąknięta czosnkiem.
Huh? What?
Co ty robisz? Przestań! Nie mam zamiaru. Zaraz cię załatwię. Spadaj stąd! Pokonałam go! Suzy, uratowałaś nas. Ale teraz nie pachniesz już tak ładnie. To przecież popit. Idealnie, akurat muszę się zrelaksować. Taka ilość wystarczy mi do końca życia.
Oh my God! Hey, hey!
Zacznę pierwszy. Coś jest z nim nie tak. To jest pyszne. To przecież batonik! To najsmaczniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem.
Mmm.
Awesome! Cool!
Mmm.
Teraz ja. Nie tego się spodziewałam.
Aha.
Ale spróbujmy. To żelki uwielbiam! Mam jeszcze kilka warstw. Kocham ten challenge. Suzy, wydaje mi się, że nas też zje. Nie martwcie się, nie jesteście żelkami.
Okay.
W końcu moja kolej. Dziwnie pachnie. Ojej, ale boli. Śmiejcie się, śmiejcie, to i tak nie zepsuje mi humoru. Ale super!
Wow!
Mogę się nimi bawić bez końca.
Aha.
Popyt całkowicie rozluźnił Suzy.
What? Hey.
Suzy, czy ty w ogóle żyjesz?
Okay.
Jakoś mało frytek. A dla mnie w sam raz. Spójrzcie tylko. Moja wieża z frytek wznosi się ponad chmury.
Yes!
O nie! To bomba! Pospieszmy się, nie mamy dużo czasu. Musimy wszystko zjeść. Monika, przynieś wody.
Yes!
Suzy, na co czekasz? Szybciej! No dalej, dasz radę.
Hey, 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 come on!
Już nie mogę. Przepraszam.
No!
Kocham was. Czy to jakiś żart? No bardzo śmieszne, naprawdę. Andy, to tylko kola. To wcale nie było śmieszne. Ale się cieszę, że mam małą porcję.
Oh no! What?
Chyba nie mówicie poważnie, prawda? Nienawidzę brokułów.
Uh-oh!
Zwłaszcza, gdy jest ich tak dużo.
Yes!
Myślę, że brokuły mogą być smaczniejsze. Czekolada zawsze przydaje się w takich sytuacjach. Udekorujmy go. Życzcie mi smacznego. Jednak nie wyszło to zbyt smacznie. Brokuły były zdecydowanie zbędne w tym daniu. Teraz naprawdę życzcie mi smacznego.
Oh my God! What?
Mm.
Oh no!
Moja kolej. Wiem, co robić. Wystarczy odrobina magii. Machnięcie różdżką i gotowe.
Monika, zepsułaś mi sztuczkę.
No!
Teraz muszę zjeść te okropne brokuły. Poradzę sobie z łatwością. Patrzcie i uczcie się.
What? What? Oh my God!
O nie! Suzy zamieniła się w Hulka.
Awesome!
Cała góra żelkowych klocków. Ja mam tylko jeden.
Hey.
Okay.
Więc spróbuję jako pierwsza.
What?
Nic mi nie jest. Nie będę powtarzać błędów Moniki.
What? Yes! Oh no! What? Oh my God!
Jak przywrócić jej normalny rozmiar?
Oh, really?
Mm.
Wiem!
No!
Andy, wszystko zepsułeś!
Whoa! Yes!
Czas ruszyć z budową.
Oh.
Teraz można jeść wygodnie i bezpiecznie. Ojej, co się dzieje? Jednak chyba nie do końca tak bezpiecznie. Podzielcie się w komentarzach swoimi wrażeniami po obejrzeniu challenge'a i bądźcie na bieżąco z kolejnymi wideo. Przed wami jeszcze mnóstwo ciekawych wyzwań.